Witam serdecznie, Marek Grochala, firma Bona. Dzisiaj o kasach, które nadadzą się na bazar na warunki poniżej zera. Tak naprawdę, mimo że producenci namawiają nas, że wszystkie kasy są cudowne na te warunki bazarowe, tylko trzy modele kas z dzisiejszej homologacji, z takich, które się dzisiaj aktualnie możemy sprzedawać, na całym rynku naszym wielkim, mimo że kas mamy mnóstwo, tylko te trzy modele naprawdę nadają się na warunki poniżej zera. Najtańszą z tego rankingu będzie Mercury 130F, o nich wcześniej już rozmawialiśmy, to jest rosyjska kasa. Nie za przyjemna w obsłudze, bo nie ma polskiego menu takiego łatwego, nie ma alfanumerycznego wyświetlacza i papier na dwie rolki dosyć niezbyt miło się zakłada, natomiast jest kasą najtańszą, wytrzymuje do minus 10 i się nie psuje, to też jest dosyć ważne. Następna w rankingu cenowo w górę jest kasa Datex Maluch. Mała, przyjemna, fajna, już z rzutowym mechanizmem papieru, też o niej już mówiliśmy wcześniej i nadaje się do minus 5. I kolejna w górę, tu w dwóch wariantach kolorystycznych występuje również tym jasnym. I kolejna na warunki poniżej zera. I tutaj jest w ogóle mistrz, jeśli chodzi o warunki, bo do minus 15 nam się już nadaje. To jest Elzab K10. I to na tyle. Najmocniejszy akumulator wytrzyma do 3,5 tysiąca paragonów, nawet z jednego ładowania, więc tutaj ewidentnie jest kasa mistrzowska, jeśli chodzi o wytrzymałość i parametry pracy. I to tyle. Żadna inna kasa, którą tutaj widzicie, żaden producent nie przewidział pracy tych urządzeń poniżej zera, mimo że fizycznie używane są przez niektórych naszych klientów. Nawet kasy z Elzabu takie, Novitus Nano świetnie się spisuje, natomiast nie jest przewidziany do takich warunków, ale no, ludzie używają, no, ale oczywiście tutaj trzeba powiedzieć, że nie jest to w instrukcji napisane, że się nadaje, więc Nano na przykład ma od plus 5 parametry pracy, inne od zera. Także zaleceniem jest, żeby używać tych kas powyżej zera. Dziękuję.